Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Heroes Chronicles of Might and Magic trzy Chronicles, e, jak zawsze. E, dobra, moi drodzy, kontynuujemy bez zbędnej zwłoki. Lecimy. Zdobyliśmy ostatnio jedno z miastek. Jedziemy nasze konflikty magowe. Tego ranka Hemoros wykonał swój ruch. Nim ktokolwiek zdążył przełknąć chociaż kęs śniadania, wstał, by zwrócić na siebie ogólną uwagę. Uważam, że powinniśmy prowadzić zmianę na stanowisku dowodzenia, powiedział. I sądzę, że wszyscy zgadzamy się co do tego, że Remus jest właściwym wyborem pod nieobecność Barsolara. Natychmiast spojrzałem na Remusa, który niemal natychmiast zakrztusił się swoją herbatą. Przynajmniej należy do tego spisku, więc to Hemoros był podżegaczem, a jak, ale jakie miał poparcie? Musiałem to wiedzieć. Wstając powiedziałem, zdajesz sobie sprawę, Hemorosie, że to nie jest demokracja, nie zamierzam głosować. Nie chcemy, by, byś był dłużej naszym dowódcą. Chcemy kogoś, kto bezpiecznie doprowadzi nas do, odprowadzi nas do domu. W razie potrzeby możemy pozbawić się dowódca. O, czyżby? A kto niby konkretnie miałby to zrobić? Hemoros rozejrzał się po twarzach zebranych czarodziejów. Kilku gotowało się, by pomóc, a inni wyglądali na niepewnych. A więc, Hemorosie, co zrobisz, jeśli odmówię oddania władzy? Jak daleko się posuniesz? Czekam na odpowiedź, ale nosowy, ale znajomy nosowy głos przerwał. Chwileczkę. To był Barsolar. Wy, wyraz... Wracając z dziczy, jak go o to poprosiłem. Miałem tylko nadzieję, że to nie był błąd. Barsolar i ja nigdy nie byliśmy w dobrych stosunkach, ale przynajmniej zdało, zdawało mi się, że mamy ten sam cel. Musiał zdawać sobie sprawę, że działania Hemorosa mogły zaprzepaścić nasze szanse na pokonanie władców żywiołów. Usiądź, Hemorosie, i skończ z tymi głupstwami, rozkazał Barsolar. Świetnie wczuł się w rolę królewskiego kuzyna, mimo że miał na sobie brudną, prostą szatę. Żaden z nas nie był już żywy, gdyby nie dowódca tego człowieka, lorda Tarnuma. Tak się składa, że wiem, iż król Magnus chciałby, by, by był w tej by w tej wyprawie dowodził nami Tarnum, gdyż jest uzdolniony zarówno pod względem taktycznym, jak i magicznym. Jest naszą najlepszą szansą na pokonanie władców żywiołów. Byłem zaskoczony pełnią pasji obroną, pełną pasją, pełną pasji obroną Barsolara. Położył nacisk na to, że Gavin Magnus zrobił mnie dowódcą i powinni mieć zaufanie do mądrości swego króla. A król Magnus z pewnością dowie się o żałosnym zachowaniu niektórych z was, dodał Barsolar, patrząc na, pro, na, prosto na Hemorosa. Instruktor magii wreszcie usiadł. Oj, gałganie ty jeden. Dobra. Weźmy sobie to. To co teraz zrobimy? Myślę, że tak. Risa, wteleportuj się, a weź sobie jeszcze stąd żołnierza. Wteleportuj się do Floagan Mills. A ty teraz, Tarnum, przeteleportujesz się przez kilka zamków, uprzednio zbierając to. Najpierw zapraszam cię do Wentu. Stąd bierzesz mi żywiołaki prądu. dwadzieścia dwa. Teraz teleportniemy się do Flegan Mills. Na przykład do Flegan Mills możemy się tele teleportnąć. Ok. Flegan Mills bierzemy was i was. Bardzo dobrze. Mam już ponad tysiąc tych dziewcząt małych. Niestety połowa pewnie z nich spłonie w walce ze smokami, ale no cóż. Dalej do Earth Rising. Hop. Stąd bierzemy wszystko. Niestety kosiarze są dalej za oknem, więc no cóż, musimy z nimi jakoś przeżyć. Kosiarze nie dadzą mi spokoju, naprawdę. Oni mi się śnią po nocach. Eee, I teraz teleportujemy się do Styrian.
Jeszcze jedno wstyriam teraz. Zostawimy, bo chcę sobie zregenerować manę do pełna. Albo zrób tak. Skończmy turę. Teraz wstyriam, zrekrutujemy żołnierzy. No, tylko żywiołaki wody w sumie. Dobra, tak, tak i tak. Taki układ może być ok. I teraz jedziemy tutaj, na grupę czarnych smoków. To może być ciężka walka. Zobaczymy jak bardzo. One są odporne na czary przede wszystkim, to jest z nimi problem. Grupa czarnych smoków. Zapisz grę. Teraz poproszę. No. Przyjemnie. Grupa Chimer. Grupa Was. Szatany. Szatany będą chciały walczyć? Czy też zdecydują się spierdalać przytomnie? Być może jestem częściowo winny temu, co się dziś stało. Dziś coś stało się dziś rano. Gdy zostałem dowódcą, źle traktowałem Hemorosa i pozostałych. Najwyraźniej nigdy mi tego nie wybaczył. Poczekajcie, zamknę okno, bo to jest złe. Ja rozumiem, moi drodzy, ciężka praca, ale... No kurczę, ciężko mi z tym, żeby to sensownie nagrywać dzisiaj. Najwyraźniej nigdy mi tego nie wybaczył, a ani e, nie wybaczył Barselarowi, że poparł mnie, gdy on Hemoros próbował mnie obalić. Dlatego Hemoros zaatakował Barselara. Instruktor magii wywołał Barselara z namiotu i wyzwał pojedynek czarodziejów. Usłyszałem to i wypadłem ze swego namiotu w momencie, gdy Hemoros rzucił trzaskający piorun na Barselara, który dopiero zajmował pozycję. Piorun nie trafił go, odbijając się od niewidzialnej tarczy, uderzył w ziemię. Badając wymiar magii, nauczyłem się kilku rzeczy, rzekł Barsolar. Właśnie wtedy zobaczyłem kilku uczniów Hemorosa skradających się za plecami Barsolara. Unieśli ręce, by rzucić zaklęcie, więc skoczyłem między nimi nich. Plecy w plecy, Barsolar i ja stanęliśmy przeciw zdrajcom. Ja rzuciłem strefę zimna, zaraz po niej kulę ognia. Magowie nie mieli żadnych szans. Za, nam, za mną Barsolar i Hemoros wymieniali pioruny. Hemoros musiał dojść do wniosku, że nie może równać się żadnym z nas, więc zaczął się wycofywać. Rzuciłem na niego spowolnienie, ale nie uciekł. Aby nie uciekł. I już było po wszystkim. Litości, krzyczał Hemoros. Barsolar opadł na kolano, przyciskając ramię, wciąż dymiące po draśnięciu jednym z piorunów. Uzdrowiciel, zawołałem, a potem podszedłem do instruktora magii. Nieźle jak na barbarzyńcę, co? Zapytałem, nie oczekując odpowiedzi. Znaczy, a wygraliśmy te surowce niby? Że go pojechałem? No, okej. Weźmy sobie statystyki. Nawet tych walk nie musimy przeprowadzać. Jeden wiedza, jeden obrona, jeden atak. Okej. Cerbery. Dawaj mnie expy. Hydry chaosu. Hydry to sobie chętnie pokonam. Znaczy tamtych też bym pewnie lekko pokonał, tylko byłyby straty, ale tak. Mech. Szybkie jesteście. O kurwa. Niech to pies. Co ja teraz zrobię? Użyję wskrzeszenia.
Nie, nie zabijesz. Okej. Strzelę z krzywą strzałką i tu ich dobijesz. Trzy żywiołaki, okej. Wiwerny też nie musimy walczyć. O, Gordony. A pojedźmy je. To jest chorągiew w sumie tylko. No chodźcie. Jedna krówka padła. I druga krówka Mumu też padła. Dobra. Atak. Chorągiew bazyluszków. No, mogę mocy w sumie dawać. Z maną nie mam problemu w gruncie rzeczy. Ważki spieprzajcie. O, ty teksy. W sumie powinienem tu wysłać moich bohaterów. Plus dwa, plus dwa. Powiedziano mi, że wkrótce odnajdziemy żywiołaki magii, będziemy mogli wrócić do wymiaru ognia, by uwolnić Feniksy. Ale zastanawiam się, czy moja armia wytrwa w całości do tego czasu. A co potem? Podejrzewam, że wielu magów znienawidzi mnie, bo trzymam Hemorosa zamkniętego w klatce pilnowanej przez żelazne golemy. Hemoros podał wiele złego, zanim próbował zabić Barsolara, jego słowa zasiały ziarno niepewności w umysłach moich ludzi. To może okazać się fatalne dla nas wszystkich. Może. Chorągiew dżinów. Plus jeden do ataku. Gdzie ja się teleportuję? Ach, tu. Patrol. Jesteśmy najstarsi, jesteśmy pierwsi. W przeciwieństwie do żywiołaków umysłu, te trzy żywiołaki potrafiły, te żywiołaki magii potrafią mówić. Wiem, po co przyszliście. Władcy żywiołów pożądają zniszczenia, zawsze tego pragnęli, a nie zdają sobie sprawy, że wszechświat pragnie połączyć żywioły w harmonijną całość. Tak, przyłączymy się do waszej walki. To szaleństwo musi się skończyć. I? Gratulacje. Okej. Przedostatnia misja. Ogniste ptaki. Tarnum musi uwięzić, pokonać żywiołaki ognia, które uwięziły Feniksy zajmujące ich miasto. Yy, wszyscy bohaterowie trzydziesty piąty, Tarnum, okej. dwunastu czarodziejów, jasne. Zawsze się przydają na początek.
Tarnum zawsze obsesyjnie nienawidził niewolnictwa, więc niemal zapomniał o swym zadaniu, gdy dowiedział się, że władca ognia więzi pięknego Feniksa. Choć zdawał sobie sprawę, że władcy żywiołów wkrótce zaatakują nasz świat, wrócił do wymiaru ognia, by uwolnić to wspaniałe stworzenie.
Ale pikseloza ten filmik, co? Tak właśnie spojrzałem teraz na drugi monitor i widzę. Wreszcie wróciliśmy do wymiaru ognia, by uwolnić Feniksy. Chcąc, chcąc mieć pewność, że Feniksy pozostaną wolne po moim odejściu, muszę nie tylko zająć wiry ognia, które gdzieś się narodziły, ale też pokonać żywiołaki ognia, które próbują przytrzymać ptaki. Eee, które przytrzymują ptaki. Ludzie, których pozostawiłem by strzegli tego królestwa, próbowali zaatakować ciemierzycieli, ale, łat-, ale zostali łatwo odparci. Najwyraźniej wróg ma umiejętność szybkiego rekrutowania większej liczby żywiołaków ognia. Bałem się, że im dłużej będę czekał, tym większą armię zgromadzi mój przeciwnik. Nie jest to wcale niewykluczone, lordzie Tarnumie. Tawernę zapraszam. O, żywiołaki magii już mam na starcie w sumie. Wszystkie żywiołaki. E, ale ty nie potrzebujesz żywiołaków na starcie, przyjacielu. Ewentualnie ktoś inny z moich kapitanów je weźmie. Tą chorągiew chętnie byś pojechał. O, miło.
Niekoniecznie. Kto tutaj stoi blisko? Torosar, chętnie ci ich dam. Weź sobie ich. Mm, no Jezus Maria, już znowu mnie oczy zaczynają boleć od tego syfu, który po prostu mamy na ekranie. Pojedźmy to szybko. Mam nadzieję, że wam oczu nie rozsadzi. Bo mi już rozsadza po części. To się odsunę chyba od monitora nawet specjalnie. Zawsze trochę surowców na start to jest miła rzecz. No i po wszystkim. sześćset expów. No nawet poziom złapaliśmy, patrzcie. Żywiołaki energii uciekają? Nie spodziewałbym się. Czy jakiś hajs? No, możesz expa wziąć. Pojedziesz to. Tymczasem Torosar zbierz tutaj żołnierzy. Okej, okej, okej. Żeby to było po... Electrizing! <laughs> Znów. Weź hajsy teraz. Tu odwiedzone. Jedź tutaj, zbieraj skrzynię ze skarbami. Żebyśmy nie mieli problemu z hajsem zaraz, bo będziemy mieli sporą rekrutację. A weź teraz expa. Żywiołaki jakieś. Why not? A weź expa tym razem. Jakiś poziomik mamy darmowy w sumie. A myślę, że pojedziesz ich. Myślę, że na luzie. Łańcuch piorunów działa? Nie wiem, czy działa, czy nie. Ważniejsze jest, żeby to działało. O, ale będzie setup na Inferno. Uch! Uch! Ale tu pieprznie. Jesteście odporni? A, odporność na magię ognia, okej. Ale na to już chyba nie jesteście odporni. Mogę czterech ustrzelić? Nie mogę. O Jezu, no dobrze. Serio? Tak, tak. A mogłem z weightem zrobić w sumie. No ale nieważne. W każdym razie siarka jest moja. To jest Bas Astral, tu jest Torosar. Torosar, Torosar. Zbierz się z tutaj. Risa daj Torosarowi żołnierzy na przykład. Torosar niech pociśnie tych gałganów. Dobra. Subcio. Slow. Okej. Podejdź tu.
Teraz tu. Teraz jakaś nowa mrozu. Będzie ok. Od północy. No okej, spoczko, spoczko. Damy radę na luzaczku. Mamy już żywiołaki ognia, więc jest ok. Ta żywiołaków możemy używać do siebie, więc to tym bardziej jest ok. Śmigaj tu. Teraz tu. Odbierzesz te żywiołaki ognia od yy, Tarnuma. Nie są potrzebne. Jesteśmy bez żywiołaków ognia. Czyż mamy w zamku zablokowane? Tak, mam. No dziwo. No dobrze. Myślę, że damy sobie radę bez żywiołaków ognia. Bez większego problemu. Znów ten zawszony wymiar, co? Te siedliska impów cały czas po prostu do walki. O, haste, okej. A slow jest lepszy. Dobrze. Spal tych. No i mamy to. Chorągiew? Walczy chorągiew dzielnie. Why not? Osłabienie. Też miło. Podejdźcie, zobaczymy na jaki... A, to nie będzie chyba na dystans na prostą. Tu może być ewentualnie. Stań tak. Mm, o, jest prosta. I tu też jest prosta. Dobrze. Mhm. O, nie spodziewałem się. No i tyle. tysiąc czterysta, mamy to. O, za darmo poziom. Dobrze wiedzieć. Żebyśmy mogli zaszować wroga? Nie, to są jeszcze podziemia, jak widzę. Gdzie jestem, jak to się robi w tej mapie? Jedź sobie po, po doświadczeniu, czy przepraszam, po morale. Um, zajeść tutaj. W sumie to. Tutaj jeszcze będziesz musiał podjechać. Risa też jedź tutaj na północ. Też sobie zbierzesz plus jeden poziom darmowy. A my... Gildię Magów, no tak. Zapomniał, nie? Czy nie, że ją potrzebuję, bo mam w sumie wszystkie budynki. E, żywiołaki umysłu są świetnym uzupełnieniem moich sił, a silniejsze od nich żywiołaki magii za swoją odpornością magią będą wspaniałą bronią przeciw władcom żywiołów. Jeden z żywiołaków magii zgłosił się nawet na ochotnika, by zastąpić, zastępować Hemorosa na stanowisku instruktora magii. Jeden moi, jeśli moich magów zacznie szkolić istota będąca czystą magią, jestem pewien, że staną się najlepsi na świecie. No jest taka szansa, Tarnumie. O, fajna to ta kuźnia żywiołów, czy jak tam wrota żywiołów to się nazywa. No, żywiołaki ziemi, tego z czego? Tu można wszystkie cztery typy żywiołaków rekrutować. Nie wiem, czy może mamy wszystkie w jednym tygodniu, ale, ale na pewno możemy wszystkie typy rekrutować, to pamiętam.
Lub, lub, lub. A zróbmy ciebie. Można każdego. Okej. No to jest bardzo dobry budynek w takim razie. Okej, jest i teleport dalej. Risa, jedź po poziom. Dobra, zagrzej tutaj. Możesz spokojnie stać i to zbierać. Torosar niech pojedzie też po poziom. Najpierw Astral niech podjedzie po poziom. O, zaawansowany sokoli wzrok, to jest to. Dobra, Torosar, przekaż w sumie mu mm, tego to się w ogóle pozbądź, bo przez to jesteś za wolny. Przekaż mi tych. E, poziom złapałeś, złapałeś. No to spadaj stąd. Mamy, mamy, mamy. Dobra, to to. Cytadela, zamek, ratusz w pierwszym tygodniu. Brzmi jak plan. Okej. Exp. Odblokuj. Wiecie co? Zanim czeka, żeby na to czekać, to się, wiesz, wy, wyczekamy się tysiąc lat. Tak mi się wydaje. A możemy... O nie. A tak? Dobrze, starczy. Weź mi żywiołaki ognia. Tylko. Horda. No proszę. Będzie trzeba pomyśleć teraz. No, jestem szybszy od was. No dobra, to wy będziecie wolniejsi. Tak ustalimy na początek. No i zaraz zobaczymy, co dalej. Mogę jednego spróbować spalić, ale no nie chcę. Nie mam nigdzie prostej. No masz prostą? Masz. To zabij go. A może niepotrzebnie to było. Bo teraz chcę zrobić coś innego i teraz może mi to zaboleć. Tak, zabolało bardzo. Mhm. Niepotrzebnie. Czekajcie. Ło! Co to za odcinek bez, bez kichnięcia, nie? Eee, weź expa. No, mamy drzewko jeszcze żytka, więc spoko. Weź każdego innego żywiołaka. Dobra. Teraz wejdź tu. Tak samo tego, tego oraz tego. Weźmiesz. Staniesz tu. Tu zbierz poziom, plus jeden. Bomba. O, spadaj tutaj w sumie. Dobra. Pchlitark. Aż mi oczy bolą, słuchajcie, już od tego patrzenia na ten monitor w takiej dziwnej rozdzielczości. Czy na rozdzielczości jak rozdzielczości, bo też jest dziwna, ale jak patrzę na te, mm, ten kolor cały czas pomarańczowy, jest bole, boli, bolą oczy.
Gdzie jest ten pocisk, którym go zabijałem wcześniej? Jedziemy. Będzie szybciej troszeczkę. Ja chcę tylko żywiołaka ogni. Ognia. Przepraszam. dwudziesty dziewiąty poziom u Tarnuma. Bardzo przyjemnie. Ty, przyjaciółko, zbierz całą resztę. Tarnum. Zapraszamy tutaj. Feniksy atakują. O chuj. Nie poradzimy sobie z nimi na pewno. Nie ma szansy. Feniksy są za szybkie. Nawet ze slowem... Ze slowem mają dziesięć ruchu. Nie, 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 nie ma szansy. Przegrywamy tę misję niestety. Musimy wczytać autosave'a. No to trzeba się dozbroić w takim razie. Feniksy są cholernie groźne. One more time to trzeba zrobić i uważać na to przejście w takim razie, bo no nie, Feniksy są cholernie groźne. Pamiętajcie o tym, że one zawsze wlecą w ciebie pierwszego i zawsze ci zadadzą obrażenia. Nie, nieuchronne. No chyba że ty masz też Feniksy i masz szansę rzucić na slowa. Co i tak nadal daje im dziesięć ruchu, nie? Issa, wieź tu. Zrób tych żołnierzy dzielnych. No dobra, to my spadamy do zamku. Super. Mamy zamek już. Mamy też troszkę żywiołaków. dziesięć klejnotów po raz kolejny. No dobra, niech będzie. Torosar, czyścisz w tą stronę. Dobrze. Chcę się dostać do wroga. Nie dostanę się tędy? Byłoby przykre. Będę musiał iść tylko tym teleportem. Ale tak to chyba będzie wyglądało. Skończ turę. Kuźnia. Powinienem ratusz kapitał zrobić zamiast wojska. Hmm. No dobra. Spadaj tam. Przecież ty już masz w sumie tydzień, powinieneś teleportem tam wracać, jeżeli już czymkolwiek chcesz wracać. Grupa żywiołaków magii, okej. No to was jednym czarem ściągnę. No dobra. Niech będzie. No dobra, może nie, nie jednym. Piorun na ciebie nie działa? Działa. Dobra. Git. Okej. Czemu nie możesz tak iść? Dziwnie. Strasznie dziwnie się tu poruszają ci wrogowie moi. Znaczy moi, moi, moi ludzie też. Mapa jest dosyć dziwna. Przypieprz mnie. Przez głupi ryj. O, daj haste'a.
No i po wszystkim. Fight fire with fire, nie? Od razu mi przychodzi do głowy, jak widzę taką sytuację. Ty siedź na tyłku, ty siedź na tyłku. No, co zrobimy? Kurde, no ten ratusz Kapitol mnie nęci i kręci. Mimo że Barsolar pozostaje teraz przy armii, wysłał kilku potężnych magów, aby sprawdzili obronę naszych wrogów. Dowiedzieliśmy się, że od naszych wrogów, do naszych wrogów prowadzi monolit znajdujący się na północny wschód od wrót żywiołów. E, wi-, wiry ognia Feniksów są gdzieś za tym monolitem, ale będziemy musieli pokonać strażników, jeżeli chcemy mieć całkowitą pewność co do dalszego losu ptaków, powiedział Barsolar. Teraz po spot- zakończeniu spotkania wyciągnąłem rękę i ucisnąłem dłoń małego człowieczka. E, chciałem tylko podziękować, że broniłeś mnie przed Hemorosem, wrzekłem. Wciąż trzymałem Hemorosa w wozie więziennym, jadącym za oddziałami. E, Remus proponował, żeby go zostawić, ale wolałem trzymać go blisko siebie, aby mieć na niego oko. Poza tym Barsolar chce zawieźć Hemorosa z powrotem, aby poddać go osądowi króla Magnusa. Być może Barsolar sądzi, że Magnus będzie bardziej wyrozumiały. Obaj zachowaliśmy się kiepsko, e, przyznał Barsolar. Jestem wdzięczny, że ufałeś mi i powierzyłeś e, ba-, badanie wymiarów żywiołów. Jedynie kilku przed tobą ufał moim zdolnościom. Bycie kuzynem króla ma swoje dobre strony, ale nikt nie wierzy, że zdobyłeś swoją pozycję dzięki własnym umiejętnościom. Tak, cóż, prawdę mówiąc, chciałem, żebyś był jak najdalej ode mnie, odparłem. Barsolar roześmiał się na moją szczerość i powiedział: wielkie dzięki za konf- ko- konfidencję, lordzie Tarnish. Teraz ja się roześmiałem, właśnie gdy te, tak prowadzi się grę zniewagi. Celnie, ale jest mądry. Do zobaczenia, Bors Ol-, Barsmolar. Zawołałem, gdy czarodziej wychodził z mojego namiotu. Słyszałem, jak śmiał się odchodząc. No, faktycznie, to był pierwszy, jeden z niewielu naprawdę inteligentnych żartów, jakie tutaj został zaimplementowany do gry. Bardzo mi się to podoba. Że gra nas nie ma zagłówków przynajmniej w końcu. Dobra, no slow zacznijmy. I zacznijmy wypalanie, Exterminatus. Oj, oj, oj. Niepotrzebnie. Chodź tutaj, chodź, chodź. Gałganku mój. Dobra. No i zawsze jakiś bonusowy cash dla nas. Chociaż tyle. Zjedź tutaj. Arisa, ty w sobie możesz wracać. I tak będziesz musiała wszystko rekrutować i tak. E, ty, przyjacielu, jutro robisz kapitol, no to Arisa zaczyna rekrutować, no. Co innego. Sporo hajsu na tym tracimy. dziewięć ka. Za dużo. Kapitol. Dużo tego wojska tu jest? No troszkę, nie za dużo, ale jest. Mimo wszystko. Tak, i to już po hajsie będzie. No właśnie, tak jak się spodziewałem. Niepotrzebnie dosyć. Nieodwiedzone. No to odwiedzisz. Przy okazji, no to jest mało, to będzie z tysiąc złota tutaj, może, może. Slow. Dobra, tutaj. No, dziarsko to idzie. Trudno ta misja się wydaje być. Ta walka jedna jest w szczególności tam trudno, nie?
Dobra. No, okej. No to poszło w miarę gładko. A to będzie jakieś tysiąc złota, dokładnie. Jak sądziłem. sto chochlików to nie jest najdroższa rzecz na świecie, jeśli chodzi o walkę. Przede wszystkim jeszcze z Feniksami jestem pewien, że te skurwole się wskrzeszają. Więc jakby walcząc z dwudziestoma Feniksami na dobrą sprawę walczymy z czterdziestoma, więc tu się zaczynają schody. Um, hmm. Ulepsz was. Szczerze mówiąc, to jeżeli już masz coś brać jeszcze, to weź stąd, ale tylko żywiołaki powietrza. No i może wody. To stąd też w żywiołaki wody i w sumie to będzie wszystko, co bym chciał. Tam dziesięć klejnotów jeszcze będę potrzebował. Ale to już też nie problem. A Risa to się za stąd wyteleportujesz w sumie, to czym ja się zastanawiam. Tarun, tylko schowaj się tutaj. Ehm, Risa, przejedź tędy. Ty podskocz tu. Daj jej żywiołaki ognia, dobrze. Risa, podskocz jeszcze tu. Weź żywiołaki wody. Stąd. Ehm, I teleportuj się do zamku. No troszkę tego wojska mamy. Nie za dużo, ale mamy. No, nawet sporo żywiołaków ognia mamy, paradoksalnie. Na pewno was potrzebuję. Strzelcy są bardzo istotni. Dobra, ale moi drodzy, nad tym to już wszystkim będziemy kombinowali już jutro, bo ja w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się odcinek podobał, więc ode mnie klasycznie, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Heroes trzy Chronicles Władcy Żywiołów. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło, pa pa.